Im bliżej wyborów, tym do wyboru więcej spotów kandydatów. A że dzisiaj zrobienie krótkiego filmu promującego jest już bardzo proste, kandydaci prześcigają się w pomysłach, jak zwrócić na siebie uwagę. Na przykład motywem przewodnim spotów kilku kandydatów Prawa i Sprawiedliwości jest James Bond. Inni jeżdżą samochodami albo pokazują miasta z lotu ptaka. A czy dolecą w ten sposób do parlamentu, okaże się za nieco ponad tydzień. Jacek Dreczka.
Nazywam się Dajczak, Władysław Dajczak. Numer 7 na liście PiS do Sejmu. Mam licencję na politykę.
Kandydat Prawa i Sprawiedliwości, trzeba przyznać, miał też odważny pomysł, ale to nie jedyny Bond z tej partii.
Chciałoby się powiedzieć, nazywam się James Bond, ale nazywam się Sebastian Pieńkowski.
I jeszcze Artur Zasada, też z PiSu.
Nazywam się Zasada, Artur Jarosław Zasada.
My name is Bond, James Bond.
O Bondzie co prawda nie mówi, ale trochę go przypomina inny kandydat do Sejmu, Paweł Pudłowski z Komitetu Nowoczesna Ryszarda Petru jeździ samochodem po S3. Kandydat zapiął pas bezpieczeństwa i opowiada.
Co nam to da?
Paweł Pudłowski zaprezentował w swoim spocie elegancki ubiór, czego nie można powiedzieć o kandydatach Komitetu Zbigniewa Stonogi.
Śmieją się z nas w Europie, bo jesteśmy półnadzy.
Kandydaci partii Razem nie chcieli być ani eleganccy, ani półnadzy, więc wystąpili w spotach tak, jak chodzą na co dzień.
Politycy mają reprezentować zwykłych ludzi, powinni żyć jak zwykli ludzie.
Kandydaci Polskiego Stronnictwa Ludowego postawili na komunikację werbalną i niewerbalną.
Lista numer 5.
I na szczere wypowiedzi.
Będę dążyła do systemowych zmian ułatwiających funkcjonowanie polskich rodzin.
O rodzinach opowiada też premier Ewa Kopacz, a kandydaci partii mówią, że kochają Polskę. Kandydaci Zjednoczonej Lewicy prezentują spot ogólny ze zdjęciami, ale jest też rekomendacja.
Głosując na niego zyskujecie Państwo polityka kompetentnego.
Kolejny etap w swojej politycznej karierze zapowiada też Tadeusz Jędrzejczak i prezentuje Gorzów z lotu ptaka.
Tadeusz Jędrzejczak.
Cezary Szamreta z agencji reklamowej podkreśla, że dzisiaj spot można wyprodukować za niewielkie pieniądze i lubuscy kandydaci zrobili to ciekawie, ale...
Bardzo mało jest argumentów bardzo konkretnych, tak? Jak przejrzałem tych spotów dosyć sporo, to właściwie w jednym tylko wybrzmiało walka o sławną miedź lubuską, a w pozostałych są pobożne życzenia.
Bo ważniejsze od tego, co mówią kandydaci, jest to, jak mówią.
Nie oczekujemy od 30-sekundowych spotów, że to będzie jakiś rozbudowany przekaz merytoryczny. To chodzi o to, żeby czymś przykuć uwagę, pokazać pewien rodzaj profesjonalizmu.
A już w XIX wieku Phineas Barnum, który uchodził za mistrza manipulacji, powiedział, że nieważne, co o mnie mówią, ważne, żeby poprawnie pisali nazwisko. Jacek Dreczka, Informacje lubuskie.
Gośćmi Informacji Lubuskich są dziś Ryszard Bodziacki z Komitetu Wyborczego Wyborców Kukiz 15 i Władysław Dajczak z Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość. Witam panów serdecznie.
Witam, kłaniam się.
Na co dziś stawia się najbardziej w kampanii wyborczej? Co jest najważniejsze, najskuteczniejsze, najbardziej atrakcyjne? Ulotki, plakaty, spoty?
No, zależy to oczywiście od oceny każdego kandydata, natomiast w tym, że jest kilkuset kandydatów, natomiast musimy dotrzeć do wyborców jak najszerzej, jak najszybciej, jak najskuteczniej. Oczywiście każdy kandydat według swojej oceny wybiera sposób promocji. Myślę, że też jest ważne, że dzisiaj korzysta się przecież też z firm doradczych, które się w tym specjalizują, doradzają, pokazują, co zrobić, aby trafić do wyborcy, aby być zauważonym i to jest istotne.
No właśnie, lepiej zdać się na specjalistę, takiego, który stworzy nam kampanię wyborczą od A do Z.
To zależy jaki kto tym specjalistą jest. Ja uważam, dzisiaj potrzeba postawiać na samego siebie, czyli na swój wizerunek, na to, żeby przedstawić się z tej pozycji, co się dokonało w swoim życiu i <clears throat> jak chce się działać w grupie, z której się startuje, tak? Czy się utożsamia całym sercem z programem, który jest proponowany dla wyborców. Wtedy można dobrać sobie takich doradców, takich specjalistów, którzy rozumieją tego, który startuje do wyborów. Ale przy tej ordynacji wyborczej, którą teraz przeżywamy, to jest bardzo trudno dotrzeć tak uczciwie do wyborców. Obszar, z którego się startuje, okręgi są tak olbrzymie, że to jest jedno oszustwo, żeby przekonać do siebie po prostu wyborcę, żyjąc, mieszkając w takim niedużym środowisku, na przykład jak ja, żebym nagle chwycił za serce mieszkańców drugiej strony województwa. To jest <laughs> trudny temat.
A czy jeszcze w trakcie kampanii można w jakikolwiek sprawdzić, co jest skuteczniejsze? Czy są to jednak właśnie ulotki i plakaty, czy są to może te spoty, które są emitowane w telewizji bądź w internecie?
Wie pani, też ważne jest to, co kolega powiedział, ale też ważne, jak kto wcześniej, czy w polityce jest obecny, czy nie jest obecny, czy ktoś po raz pierwszy się pokazuje. Jeśli się, tak jak w moim przypadku, było czy jest 3 razy radnym Sejmiku Lubuskiego, przez 4 lata byłem senatorem, myślę, że to już jest łatwiej się pokazywać, promować i też docierać do ludzi z tym, co się zrobiło, tak? Bo ja muszę się już pokazywać z tym, co zrobiłem, nie tylko mówię, co chcę zrobić, ale proszę bardzo, przez 3 lata, przez 3 kadencje w Sejmiku, co pan zrobił, jak był pan w Senacie, to jest łatwiejsze. Natomiast co do tego, czym się łatwiej dociera do wyborców, oceny są różne, wie pani. Myślę, że dzisiaj media elektroniczne niewątpliwie to jest podstawowa rzecz, tak jak kolega powiedział, trzeba dotrzeć do kilkuset tysięcy wyborców. Nie jesteśmy w stanie Oczywiście te spotkania bezpośrednie, rozmowy z ludźmi są bardzo fajne, interesujące, ale nie jesteśmy w stanie porozmawiać z 700 tysiącami Lubuszan. W związku z tym te spoty wyborcze są istotne, ważne. One muszą na chwilę wyborca zatrzymać i żeby wyborca zobaczył, że to jest ten kandydat, coś ciekawego prezentuje, coś ciekawego pokazuje i no to tutaj trzeba korzystać niestety, czy niestety, no może trzeba bardzo korzystać z pomocy specjalistów, bo samemu się nie jest w stanie trafić tak, jak się powinno trafić.
Ale z pewnością panowie podpowiadacie tym specjalistom i co jest najważniejsze w takiej kampanii? Czy to jest hasło wyborcze, czy to jest element zaskoczenia, realizacja?
No to przede wszystkim jest pokazanie o sobie prawdy, jakiejś takiej, żeby w tych realiach wyborcę ocenił wybierający, tak? Czyli żadne hasło, żaden tam jakiś taki chwyt tutaj nie będzie przekonywał wyborcy. Ja dzisiaj miałem przed tym nową galerią trochę spotkań z mieszkańcami przede wszystkim Gorzowa i zauważyłem, że nie tylko ja, ale rozdając ulotki, ludzie są tak zmęczeni i tak zniechęceni polityką i politykami, że nawet nie patrzyli, kto z jakiego ugrupowania jaką ulotkę dawał, tylko wrzucali do kosza.
I tak na koniec bardzo króciutko jednym zdaniem, tegoroczna kampania to jest ciekawa kampania, nudna?
Tegoroczna kampania, chyba jak wszystkie inne, proszę panią, jest kampanią, która pochłania mnóstwo pieniędzy z naszych podatków, bo jak widzimy, jest to bardzo taka kolorowa kampania wyborcza, gdzie jest kupa pieniędzy wydanych z naszych podatków, które wykorzystują partie polityczne.
Jest bardzo kolorowa ta kampania wyborcza?
Jest kolorowa, widać kandydatów na ulicach, widać na plakatach, natomiast myślę, że jest prawdą, że wyborcy, ja to odczuwam w kontaktach z ludźmi, wyborcy są zmęczeni, oczekują finału tej kampanii.
I tu musimy postawić kropkę. Ryszard Bodziacki z Komitetu Wyborczego Wyborców Kukiz 15, Władysław Dajczak, Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam Państwa.
Dziękuję bardzo.